Ja już Państwu opowiadałem, jak lekarka z mojej miejscowości, zachorowałem tam w wieku powiedzmy dziesięciu lat, babcia zadzwoniła po, po lekarkę, ona do nas przyjechała do domu na wizytę, no ale ona stwierdziła, że ja udaję chorobę, bo to niemożliwe, żebym nie miał siły wstać z łóżka, bo ona kazała mi wstać z łóżka, podnieść rękę do góry, ja jakoś tak tego nie robiłem. Ona stwierdziła, że ja udaję i ona sobie po prostu bezczelnie wyszła, proszę Państwa, ale babcia za nią wybiegła. Później mi się przyznała, że wręczyła jej pieniądze, no i oczywiście lekarka się wróciła i zaczęła mnie rzeczywiście tak realnie badać, miło ze mną rozmawiać. Od razu zmienił jej się nastrój, proszę Państwa. To było dla mnie zaskoczenie i, i, i po tamtym doświadczeniu zdałem sobie sprawę, proszę Państwa, co pieniądze robią z, z ludźmi i, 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 i czym tak naprawdę, kim ten lekarz jest. I, i jaki to jest zawód. Że to nie jest żadne powołanie, to jest normalny zawód robiony dla często kasy, prestiżu i tak dalej. Ona po prostu no, w parę minut się zmieniła. Z lekarki, z kobiety opryskliwej, takiej wkurzonej, że musiała łaskę zrobić, przyjechać do pacjenta i tak dalej, na potulną, miłą, uśmiechniętą panią doktor, bo ona dostała tam, no nie wiem, dwadzieścia czy ileś tam złotych od mojej babci, tak?